Dzisiejsze wskazanie. Produkcja fotowoltaiczna dzisiaj. Jak widzimy na falowniku L jeden dwa kilowatogodziny dwieście czterdzieści. Aktualne wskazanie pozostałe. Zobaczymy na kolejnym falowniczku. Kolejny falowniczek ma kilowat dwieście. Wskazania po prawej widzimy z falownika. Falownik L trzy kilowat sto. Jak widzimy, osiemdziesiąt cztery procent bateryjka posiada. No i znowu program się, a już nie wczytał. pięćdziesiąt pięć i cztery. Aktualne wskazania z falownika. No i falownik, falownik jedenastka, ten w domu, dwa pięćset z groszem, bateria dziewięćdziesiąt procent, ale program laguje się, brak wskazania, za chwilę powinno wczytać się. Mankament tego programu, że potrafi lagować. O, i teraz wczytało. pięćdziesiąt osiem na bateryjce mamy, dwadzieścia jeden i siedem ampera schodzi w baterię i aktualizuje się, bo znowu brak, o, wskazania są. Obciążenie aktualne jest kilowat dwieście sześćdziesiąt na dom i tyle samo leci sobie w bateryjkę. Falownik L jeden. Także produkcja dzisiaj jest też fajna. Tak to ja lubię, jak generuje fajnie. Teraz jest półtora kilowata. Na dwójce mamy osiemset dwadzieścia sześć. Chmureczka gdzieś podeszła. No, tu mamy kilowacik. I tu mamy dwa pięćset. Także pięknie to produkuje. Ze wskazań z odczytu to by było na tyle. Hej.